Dzień dobry. Po dłuższej przerwie witam Państwa na nagraniu omawiającym bieżące wydarzenia rynkowe. Dzisiaj zainspirowani bardzo silnym przekazem medialnym na temat drożejących surowców rolnych, postanowiliśmy właśnie omówić to zjawisko. Oczywiście my nie, czy ja nie będę z tego zjawiska omawiał z perspektywy tego, o czym właśnie w tych mediach głównego nurtu się mówi, czyli o tym, że powoduje ono dużą inflację, że w krajach biedniejszych będzie wpływało na pogłębienie się niedoborów żywności. Zajmiemy się tematem z inwestycyjnego punktu widzenia. Dlaczego się zdecydowaliśmy na to? Ano dlatego, że jeżeli patrzymy sobie na taką inwestycję w surowce rolne, oczywiście jest ich cała masa, jakby poczynając od pszenicy, kończąc na bawełnie, czy na bydle rogatym nawet, bo to też jest powiedzmy towar o charakterze rolnym. No to jeżeli taką inwestycję rozpoczęliśmy w 2007 roku i zainwestowaliśmy 100 zł, to w 2022 roku, na dzień 20 maja, nasze 100 zł byłoby warte, czy jest warte niespełna złotych 90. Czyli można powiedzieć, że inwestycja była średnio trafiona, bo po 15 latach nic nie zarobiliśmy, a wręcz straciliśmy 10 zł z naszej początkowej 100-złotowej inwestycji. Natomiast sytuacja wygląda zgoła odmiennie, jeżeli popatrzymy sobie na okres ostatnich 2 lat. Jeżeli takie 100 zł zainwestowaliśmy na końcu kwietnia 2020 roku, to na 20 maja tego roku to 100 zł jest warte już nieco ponad złotych 160, czyli jesteśmy, można powiedzieć, 60% na plusie. Wynika to z tego, że taki indeks surowców rolnych jest w dosyć silnym trendzie wzrostowym. Po 13 latach chudych nastąpiło odwrócenie tego trendu i od 2 lat, ponad 2 lat te surowce rolne drożeją. Sytuacja, która naszła nas w lutym tego roku, spowodowała, że ten trend w przypadku niektórych surowców rolnych wręcz się nasilił. Truizmem będzie powiedzenie, że dzisiejszy inwestor na wczorajszych wzrostach nie zarabia, ale też nie traci, czyli ktoś, kto zainwestował w 2020 roku, te 60% zarobku ma już za sobą, podobnie jak ten ktoś, kto zainwestował w te surowce rolne w 2007 roku, tą 10% stratę także ma już za sobą. Dlatego my też, nawiązując do tytułu w dniu dzisiejszym, odpowiemy sobie Na pytanie, czy trend, ten krótkoterminowy trend oczywiście na surowce rolnych, którego doświadczamy od ponad 2 lat, nadal jest Twoim przyjacielem. Czyli z języka angielskiego is trend still your friend? Wspominałem o tym, że trend wzrostu cen niektórych surowców rolnych i innych towarów związanych z rolnictwem nasilił się po wybuchu wojny w Ukrainie. I rzeczywiście spośród tych surowców, które zdecydowanie no, wzrastały, ich cena rosła, można wymienić m.in. pszenicę oraz kukurydzę. Dzieje się to dlatego, że Rosja i Ukraina wspólnie odpowiadają za dosyć istotną część globalnego eksportu tych dwóch towarów rolnych. Generalnie sankcje, jakie zostały nałożone na Rosję, czy niemożność eksportu surowców niektórymi kanałami transportu z Ukrainy, głównie mam na myśli transport morski, spowodowały, że rynek zaczął się obawiać o to, że będziemy mieli dosyć duży niedobór podaży tychże dwóch surowców. To z kolei spowodowało, że inne kraje, które też są znaczącymi producentami, chcąc z tym niedoborem walczyć, często zakazują jego eksportu. Taka sytuacja miała miejsce ostatnio w Indiach, gdzie Indie do końca tego roku zakazały eksportu pszenicy i te zjawiska potęgują jeszcze wzrost cen. Jest to sytuacja, w której wzrost cen powoduje zainteresowanie producentów towarów rolnych tym, aby jak najwięcej ich produkować, bo mogą później je sprzedać po wysokich cenach i tak normalnie by się działo, czyli wzrost cen, większa podaż, bo wynikająca ze większego zainteresowania uprawami i następuje wskutek tej wyższej podaży po jakimś tam okresie czasu spadek tych cen. Sytuacja teraz jest nieco bardziej skomplikowana, ponieważ w ślad za wzrostem cen tych towarów rolnych idzie także wzrost cen nawozów ogółem, czy też środków, półproduktów, które są do produkcji nawozów używane, takie jak amoniak, co wynika z tego, że tutaj głównie Rosja jest także jednym z głównych producentów i eksporterów tych dwóch towarów. Jednym z drugich istotnych jest także Białoruś, która także jest objęta sankcjami. Sytuacja obecnie nie jest więc tak jasna i klarowna, jak to miało miejsce w przeszłości. My natomiast uważamy, że patrząc na takie miary średnio czy krótkoterminowe, na które my patrzymy, relacja zysku do ryzyka inwestycji w towary rolne ogółem, czy w towary takie jak pszenica, czy też kukurydza, jest raczej niekorzystna i że dalszy dynamiczny wzrost tej klasy czy subklasy aktywów jest raczej mało prawdopodobny. Oczywiście takie założenie ma to do siebie, że może, <laughs> ale nie musi się spełnić. Więc my zdecydowaliśmy się pobawić w takie trzy scenariusze, nadając im różne prawdopodobieństwa. To chyba będzie bardziej obrazowało to, jak my do tego zachowania się cen towarów rolnych podchodzimy. Scenariusz bazowy, którego prawdopodobieństwo realizacji uważamy za wysokie. My go tak ładnie nazwaliśmy z angielskiego up and down, trade and have some fun, czyli nie będzie kontynuacji trendu, ale nie będzie też jego odwrócenia i należy korzystać z krótko czy średnio, bardziej krótkoterminowych okazji, które na tym rynku towarowym się wykształcają. Jedną z takich <laughs> okazji była właśnie sytuacja na rynku pszenicy, gdzie rynek dosyć newralgicznie zareagował właśnie na tą informację o zakazaniu eksportu pszenicy z Indii do końca tego roku, gdzie można było naprawdę w bardzo krótkim okresie czasu bardzo fajną stopę zwrotu na takiej inwestycji w pszenicę wygenerować. Oczywiście robiąc to zdroworozsądkowo, robiąc to z głową. My ze względu na to, że jakimiś dużymi środkami nie dysponujemy, czy to własnymi, czy nasza spółka zależna klientów, staramy się tego typu inwestycje wykonywać w sposób właśnie konserwatywny, za pomocą tak zwanego spreadu kalendarzowego. Oczywiście jest to <laughs> czysta spekulacja, no ale spekulacja ma to do siebie, że też pozwala zarobić, a jeżeli robiona jest przy zachowaniu elementarnych zasad i zdrowego rozsądku, i wynikających z rachunku prawdopodobieństwa, to to ryzyko można w dużym stopniu marginalizować. Pozostałe dwa scenariusze, no to oczywiście scenariusze, w których czy to trend jest kontynuowany, czy ulega odwróceniu. Jeżeli mielibyśmy ważyć te dwa scenariusze, no to de facto uważamy jednak, że większe prawdopodobieństwo należy przyłożyć do tego scenariusza, że trend będzie kontynuowany, czyli pozostanie nadal naszym przyjacielem, oczywiście jeżeli w nim jesteśmy, bo pełne <laughs> rozwinięcie tego sloganu, tej frazy z języka angielskiego brzmi trend is your friend as long as you are in it, czyli trend jest twoim przyjacielem tak długo, jak w nim jesteś, po właściwej stronie.
Dlaczego uważamy, że to prawdopodobieństwo jest większe? Dlatego, że jest wiele czynników specyficznych, niekwantyfikowalnych, których wystąpienie subiektywnie uważamy za bardziej prawdopodobne niż ich niewystąpienie. To znaczy eskalacja konfliktu na Ukrainie dalsza, czy kolejne informacje płynące z gospodarek zakazujących eksportu takich czy innych towarów rolnych w obawie przed niedoborami tychże towarów. I prawdopodobieństwo takiego scenariusza uważamy za umiarkowane. Natomiast jeżeli te tendencje by nie nastąpiły, jeżeli mielibyśmy taki powrót do business as usual, kanały transportu by się udrożniły, nastąpiła deeskalacja konfliktu na Ukrainie, te obawy o niedobór niektórych towarów rolnych by zmalały, no to oczywiście byłby to duży, silny bodziec do tego, żeby ten trend się odwrócił. Natomiast patrząc na historię ostatnich miesięcy, uważamy, że taki scenariusz przynajmniej w krótkim terminie jest dosyć mało prawdopodobny, natomiast oczywiście nie niemożliwy. Z mojej strony w dniu dzisiejszym to wszystko. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Do usłyszenia i zobaczenia następnym razem.